Cześć.
No cześć, dzisiaj autobusem jedziemy do Łazienek. Tak nietypowo, bo już nie pamiętam, kiedy podróżowałem autobusem.
Ja też nie.
No, ale miał być upał, a popatrzcie to, co widać za oknem, no po prostu jakaś masakra. Nie wiem czemu.
Znaczy ja jechałam autobusem, jak miałam do tych jechać.
No ale no nic, no. Zobaczymy. No dobra, kochani, to wysiedliśmy z autobusiku. Tu przy Spacerowej można sobie wejść do Łazienek bocznym wejściem, ale my chcemy iść, zrobić sobie spacerek do góry, dlatego że pokażemy Wam przy okazji Belweder. No, tutaj mamy hotel belwederski, jeżeli ktoś miałby ochotę, nie mieliśmy nigdy tej przyjemności, więc nie mogę Wam powiedzieć, jak on wygląda.
Prawo Sprawiedliwości. Prawo Sprawiedliwości.
No, natomiast, moi drodzy, z tego co kojarzę, to tędy jest wejście do...
Kogo?
Tędy czy następna? Nie, chyba w następną. Jest dojście do willi premiera.
O.
To jest taka służbowa willa, jak już mówiłem, chyba dla tych, którzy nie są z Warszawy. Moi drodzy, tu na ulicy, na chodniku mamy napis. Jak wam już wspomniałem, tutaj mamy ambasadę rosyjską. No i tu Ukraina daje znać o sobie, że oni istnieją, żeby zbrodniarze przestali zabijać ludzi. I może ci, którzy tam urzędują, ambasador Rosji, może patrząc na ten napis, uświadomi sobie, co oni wyprawiają. Sława Ukrainie. Niech ta sława pozostanie na wieki. Tu jest archiwum Rady Ministrów. I moi drodzy, nie wiem, czy nie tędy się właśnie wchodzi do willi premiera. Wspięliśmy się na górę na Belwederskiej. Wspięliśmy się na górę. I moi drodzy, tutaj po prawej stronie mamy Belweder, obiekt wzniesiony w 1660 roku, a od 1767 był własnością króla Jana, króla Poniatowskiego. Natomiast w latach 1918-22 Siedziba Piłsudskiego. Tutaj nawet mamy informację o tym. O, i jeszcze drugi to jest 26 i 35. To też mieszkał Piłsudski. Jesteśmy przy Alejach Ujazdowskich, tu po lewej siedziba premiera i już mamy główne wejście do Łazienek i tym wejściem sobie wejdziemy. Któż to jest na tym pomniku, Noemi? I to nie jest nasz dziadek, chociaż na niego mówiono dziadek, tak.
Józef Piłsudski.
Piłsudski, w 89 roku pomnik odsłonięty. Wkraczamy na teren Łazienek od głównej. Tutaj jakby ktoś wchodził, to tutaj są oznaczenia, gdzie się kierować. I tu już mamy Noemi samochodzik, którym jeździł marszałek Piłsudski.
O, fajny.
No, to Cadillac bodajże, zobaczymy zaraz.
Co to jest, Wojtek?
O, Cadillac Józefa Piłsudskiego. Wyprodukowany 34 rok. No ładnie. W XVII wieku, moi drodzy, był tutaj zwierzyniec królewski. W tym miejscu. I tenże w 1664 roku stał się własnością Stanisława Lubomirskiego, nazwisko już nam znane.
Okej.
I tenże marszałek zlecił znowu naszemu znajomemu Tylmanowi z Gameren, żeby wzniósł tutaj łaźnię, łazienkę i później ta łazienka stała się nazwą dla całego tego obiektu, tak. A w XVIII wieku, w drugiej połowie, Łazienki stały się czyją własnością?
Poniatowskiego?
Tak, króla Stanisława Poniatowskiego.
Aha.
I tutaj na jego zlecenie stworzono właśnie ogród. I to się działo w latach 1766 do 84. I będziemy sobie widzieć jakieś poszczególne obiekty. Może nie do wszystkich wejdziemy, ale będziemy się starali Wam pokazać te najważniejsze. A takim najważniejszym i głównym to jest Pałac na wodzie.
Pałac.
Mam nadzieję, że dzisiaj jest gratisowo.
Chociaż patrząc po ludziach, to być może jest gratisowa. Widzisz, Noemi, jego podstawowym zadaniem było gromadzenie wody i zasilanie fontan znajdujących się w pałacu na wyspie. Na planie koła. O, popatrz, jak to Noemi wygląda fajnie, nie? Taka miniaturka. No ładnie widzisz. Tam jakieś wejście na górę, nie wiem, czy można tam wchodzić, czy nie. O, i tutaj jeszcze są jakieś, popatrzcie, pozostałości. To już jeden obiekt mamy, fajnie. Faktycznie bardzo dużo ludzi dzisiaj, czyli korzystają z darmowych wejść, no i bardzo dobrze. Bo ostatnio jak byłem, to była cisza, spokój. Przypominamy, że cały czas są wakacje i koniec lipca. I to co mamy? Wzniesiony w 1774-76. Pierwszy pawilon ogrodowy zbudowany dla króla. Dzień dobry. Tu mamy Noemi pokój stołowy. Wykonany przez Bogumiła w 1777. Wow! A tu pokój towarzyski. Chciałabyś mieć taki pokój towarzyski?
No. Fajnie by było.
No. A tu mamy sypialnię i gabinet Noemi. Pięknie.
Fajnie.
Dobra. Tu pani zrobiła zdjęcie klameczce, to ja też ją zdejmę. No, fajnie.
Fajnie.
No i tutaj mamy taką chyba miniaturkę tego Białego Domku. No. No dobra. No to fajnie, to kolejny obiekt Biały Domek mamy zaliczony.
Są domowe, są laminki.
Jeżeli ktoś by chciał kupić bilet, bo tak się ostatnio przyjrzałem temu, to kupuje się bilet, który jest do kilku obiektów.
Aha.
Chyba nie do wszystkich, ale taki wspólny. Ale dla dzieci to jest jakoś chyba do 7 roku to gratisowo. Tak jak dla ciebie to nawet chyba złotówkę. Tylko dla nauczycieli jest zniżka.
O,
Więc generalnie pod tym względem tragedii nie ma, więc...
ale przyjeżdżajcie w piątki, bo wtedy to jest w ogóle dawno.
No póki co to w piątki to trzeba kontrolować, tak, bo dzisiaj jest piątki, później się okaże, że są inne dni i każdy obiekt ma inne dni. Wczoraj jak byliśmy w pałacu jakim?
Ujazdowie.
Ujazdowskim, no to, a to jest obok. To jest w czwartki wejście.
No tak.
I naprawdę tutaj <clears throat> w Łazienkach bym kasy nie żałował. Ale tam jakbym miał zapłacić za to, co wczoraj zobaczyliśmy, no to sorry.
To nie, to po prostu.
To ja bym żądał odszkodowania, bo to za poniesione straty moralne nam powinni i psychiczne.
Tak, no. I psychiczna.
No. Jakaś...
Mi się to po nocy śniło po prostu.
No właśnie, także taka jest prawda. Dobra.
Fajnie. A co to? A tutaj tak.
<clears throat> Nie wiem, co to za obiekt tutaj. Na pewno to są toalety.
Okej. Czyli bar i toalety, tak? Tak po prostu.
No tak po prostu, ale obiekt jest jakiś... Nie wiem, nie mam planu, więc nie wiem, cóż to za obiekt i czy w ogóle tu można... Tu są w tym kawiarnie. Obejdziemy sobie po prostu, zobaczymy.
Jak tu ładnie pachnie rurkami z flamingami.
No, jakbyś miał ochotę, to mów, to kupimy. No ładnie to wygląda. Dobra, idziemy dalej. Pogoda dopisuje, bo nie ma ani upału, chociaż zapowiadali 28 stopni, ale im się nie sprawdziło.
Dudu już się spina, o patrzaj, co w wózeczku jedzie, pieskiem w wózeczku jedzie.
No jakie piękne. Oho, ho, jaka kolejka, ale wydaje mi się, że warta.
Taki duży pomnik z tą taką jakby wieżbą.
No, będziemy stać Noemi, bo tu nawet jakbyśmy mieli 2 godziny stać, czy 5, to tutaj warto. Tu są karpie, potwory, olbrzymy, mordercy, ale ciekawe,
Myśmy im kiedyś chleb rzucali.
czy się pojawią. No, na razie ich nie widać. Tu ktoś rzucił coś, zobaczymy. No, na razie nie widać, dobra. No i tutaj już, kochani, widzicie pałac na wodzie.
No, jesteśmy już przy pałacu, czekaliśmy z pół godziny. Kolejka była mniej więcej gdzieś stamtąd. Jesteśmy tu. No.
Godzinę już stoimy chyba.
Jak to godzina? Pół godziny.
Tak więc.
Czekaj, jest 13:30, a jakoś o 12:50 żeśmy zaczęli stać. Bo 55.
Stałam coś.
No więc no, tak to wygląda. Wejście fenomenalne.
No dobra, wreszcie weszliśmy, kochani. No i od razu pornografia na samym początku, przepraszamy, ale to nie z naszej inicjatywy. No i tutaj mamy pokój Bachusa, to będę wam tutaj, jak ktoś będzie chciał, to niech sobie czyta. Jest to jedno z pomieszczeń wchodzących w skład XVII-wiecznej łaźni. Jest klimacik, nie? No. Jaki piesek. A tu jest pokój kąpielowy. Chciałbyś taki mieć pokój kąpielowy?
No.
No.
No i tu już przechodzimy, kochani, do takich mega fajnych pomieszczeń. No to tutaj, moi drodzy, można pobalować, naprawdę.
Jeszcze jak.
No fajne, nie? Człowiek się naprawdę czuje dobrze. No to teraz idziemy do gabinetu. Świeczniki też naprawdę bajkowe. No gabinecik, słuchajcie. Naprawdę fajne, fajne. O. O, tu rączkę stracił chłopiec. Dziewczynka. A tu jest ta sala Salomona. Czyli to był taki salon reprezentacyjny tutaj. Wchodzimy, moi drodzy, do rotundy i teraz sobie, o, jest.
Kaplica Królewska. No to takie skromniutkie, nie? Tu mamy antyszambra. Coś to takiego. Przestronne pomieszczenie. Powstało w 1788. O, tutaj też mamy. Tobie by się taka przydała, jak się to nazywa?
Toaletka?
Toaletka.
No. Fajne.
No i to było warto wejść. To naprawdę warto i słuchajcie, polecamy każdemu, czy za darmo, czy za pieniądze. To jest naprawdę, robi wrażenie, słuchajcie. A tu jadalnia królewska. A i tu słynne te obiady czwartkowe, które wprowadził August Poniatowski. Co?
Jaki telewizor mój.
No, popatrzcie, widzicie wtedy, kto by pomyślał, że już plazmy były. No, kto nie wierzy, że mieli wtedy telewizory plazmowe, to proszę bardzo. <clears throat> Fajnie.
My skąd wchodziliśmy? Stąd, a bo tu przejścia nie ma, dobra. <clears throat> A, to już koniec. A, no dobra, spoko. No warto było. No dobra, moi drodzy, warto było naprawdę ślicznie.
Tak, no fajnie było.
Słuchajcie, kolejeczka w takiej samej staliśmy do tej pory. To chodź, podejdziemy, bo chyba jest wolny ten, możemy sobie, no, łódeczka.
Będziemy teraz pływać ludzie na łódek?
No.